Dobra, słuchajcie, witam Was w kolejnym odcinku, w którym sobie poświęcimy czas na modyfikację naszego bordowego Lanosa. Dzisiaj o lusterku bocznym, ale nietypowym, bo sterowanym z pilota, tak, w wersji bardziej, jak ja to mówię, prestiżowej. Zdarzały się takie lusterka. Tak, ja jak wiecie z filmów posiadam wersję tak zwaną biedę, tak zwaną wersję S, a jak to woli pakiet A B C, czyli absolutny brak czegokolwiek. No i właśnie generalnie to będzie część kolejna, którą będę chciał rozszerzyć tutaj z wami. Tak, jak mi się uda zdobyć wszystkie części, to na wiosnę będziemy próbować montować klimatyzację. Ale na razie o tym nie wspominam, bo no mówię, musimy znaleźć wszystkie części, a to nie będzie łatwa sprawa. A dzisiaj o lusterku parę słów powiemy. Tak jak widzicie, mamy moduł, mamy lusterko. A jak to podłączyć, to zaraz wam wszystko powiem. Zerknijmy sobie na początek w schemat naszego lusterka bocznego. Nie wiem, dlaczego ono się nazywa lusterko wsteczne. Powinno być napisane lusterko boczne albo też lusterko wsteczne, wsteczne boczne, ja bym to tak powiedział. W sumie jest wsteczne, ale generalnie taka prawidłowa nazwa to jest lusterko boczne. No ale nic, jakby to powiedzieć, nie będziemy się roz-, nie będziemy się roztkliwiać nad nazwą, tylko przejdźmy do roboty. Jak widzicie, mamy schemat, schemat z książki Sam naprawiam. I teraz tak, słuchajcie. Nie mam niestety kostki ani do lusterka, ani do e, przycisku, do joysticka, bo to zostało kupione osobno wszystko, tak, na szrocie w demontażu. I teraz tak, moi drodzy, zaposiłkowałem się schematem, tak, do tego jeszcze wziąłem sobie schemat, mm, rysunek poglądowy kostek połączeniowych i z tego właśnie wy-, wylutowałem, przylutowałem parę kabelków. Zaraz wam pokażę jak i po prostu będziemy sobie łączyć to w samochodzie albo na szybko złączki, albo to zlutujemy. Zobaczymy. Na razie omówienie schematu. Jak widzicie, obsługuje, joystick obsługuje tylko lusterko prawe, więc lewego tutaj nie ma. No ale prawe lusterko ma jakby dwa silniki. Mamy zobaczcie, silnik lewo-prawo i mamy Ups. Coś zleciało, a to nic. Mamy, słuchajcie, silnik góra-dół, tak? Czyli lusterko porusza się jakby w dwóch płaszczyznach, poziomo i pionowo. I teraz tak, zobaczcie. Tu mamy ścieżkę jakby taką wspólną dla obu silników. I jest to ścieżka, która wychodzi z numeru czwartego przełącznika. Ona idzie do numeru pierwszego na kostce lusterka. Teraz tu mamy, zobaczcie, lewo, prawo, tak, to ważne, żeby nie pomylić, bo potem będzie wam joystick działał odwrotnie niż będziecie chcieli. Lewo, prawo wychodzi z piątego pinu joysticka i wchodzi na trzeci pin lusterka bocznego. Natomiast góra-dół, tak, silnik góra-dół wychodzi z pinu pierwszego joysticka i wchodzi na pin drugi lusterka. Tak, i to jest tak naprawdę wszystko. Tam zaraz wam pokażę, w gnieździe jest mała zmyłka, bo jest więcej pinów niż naszych wyprowadzeń, ale to nic. Zobaczcie tutaj jeszcze sprawę zasilania, ona jest ważna. Masa idzie z pinu ósmego na blachę, tak, tu możecie w każdy punkt masowy, myślę, podłączyć i podłączymy go najbliżej e, skrzynki, gdzie będziemy montować. Natomiast pin plusowy, tak, czekajcie, podwyższę wam pokażę. O, pin plusowy idzie do od szóstego pinu joysticka, tak, do złącza dwieście sześć, C dwieście sześć w bezpiecznik, gdzie potem idzie na bezpiecznik piętnastoamperowy F szesnaście i idzie dalej w zasilanie naszego samochodu. Jest to napięcie po kluczyku, więc generalnie myślę, że moglibyśmy się wpiąć gdziekolwiek, natomiast będziemy szli generalnie w ten bezpiecznik, bo jakby to powiedzieć, no gdyby się coś stało, nie daj Boże, z, z silniczkami, tak, to lepiej, żeby poszedł bezpiecznik, niż żeby się zagotowała instalacja elektryczna. No i cóż, słuchajcie, tak to wygląda od strony schematu, tak ideowego. Teraz wam pokażę, jak to wygląda od strony kostek, jeżeli nie macie kostek fabrycznych do wlutowania. Dobra, rozrysowałem sobie tutaj na papierze schemat joysticka i zaraz wam to pokażę na przykładzie już takim żywym tak zwanym. Czyli zobaczcie, pin pierwszy, jak macie piny u górze, u góry macie pięć pinów u góry i powinny być dwa u dołu. To zobaczcie, pin pierwszy, tak, według schematu czwarty idzie, to jest nasz pin ogólny, tak, czyli ten środkowy idący do silniczków lusterka.
Pin obok, czyli pin piąty, to jest sterowanie lewo-prawo, natomiast pin sąsiedni, pin szósty, to jest te dwanaście woltów po kluczyku. Teraz macie przerwę, tak, tu jest niepodłączone i macie pin ósmy, który idzie na masę, czyli na karoserię naszego samochodu. Na dole pin, zostawiacie jeden pin wolny, a z drugiej strony, czyli lewy, inaczej pin pierwszy, podłączacie do silniczka góra, dół. I teraz pokażę Wam to, żeby Wam to zobrazować jakoś lepiej. Pokażę Wam na naszym module. Zobaczcie, mamy tutaj moduł, tu powinna iść kostka, kostki nie ma, wyciąłem, wyciąłem, słuchajcie, tutaj plastik i przylutowałem przewody zgodnie z oznaczeniami na schemacie. Króciutkie przewody, bo będziemy w samochodzie prowadzić aż od drzwi. Tak, tego kabla mam trzy metry czy cztery, więc myślę, że w zupełności wystarczy. No i dobra, słuchajcie, i co tu mamy po kolei? Pierwszy pin, czyli pin czwarty, tutaj ten dalszy, to jest nasze, nasz pin ogólny do lusterek. Obok pin piąty, tak, czyli tutaj macie sterowanie lusterkami lewo-prawo, lusterkiem. Tutaj mamy pin szósty, to jest te dwanaście woltów po kluczyku. Tu macie pin wolny i ostatni pin, ten, który teraz dotykam, to jest masa. Tutaj na dole pin pierwszy, tak, teraz go dotykam, to jest góra-dół, sterowanie silniczkiem. I teraz słuchajcie, dlaczego tu wychodzą po dwa przewody. Otóż, jak pewnie się już zapoznaliście u mnie na filmikach, ja mam podłączony jeszcze tak zwany engine start button, czyli włącznik zapłonu po przycisku. Oczywiście kluczyk idzie, ale jak pamiętacie, jest zrobiona przeze mnie przeróbka na przekaźniku i po wciśnięciu, tak, auto nam odpala. Tylko że zamontowany przełącz, włącznik przeze mnie posiada diodę, zaraz Wam pokażę, na dwanaście woltów ledową. I żeby ta dioda się świeciła, to musiałem wyprowadzić dwa przewody, ale żeby nie ciągnąć tych przewodów, słuchajcie, po całej instalacji, to wpadłem na pomysł, że i tak dwanaście woltów Z joysticka idzie do puszki bezpieczników, tak więc dolutowałem diodę, tylko diodę świecącą do naszych pinów i tym samym przewód zasilania odpowiada za joystick i za świecenie naszej diody sygnalizacyjnej. A tu do dwóch pinów, które jeszcze nie są przelutowane, dolutujemy sobie kabelki na zapłon. No i tutaj mamy regulator lusterek, regu-, e, znaczy regulator świateł. Regulator świateł, świateł w samochodzie jest podłączony już fabrycznie, więc tutaj ta kostka wejdzie bez żadnych przeróbek. No i tu jeszcze diodka alarmu jest, ale diodki alarmu, diodkę alarmu wyjąłem, bo ona się urwała, więc będziemy wkładać tą, co jest w samochodzie. Co do lusterka, macie tutaj też piny. Najlepiej kupić lusterko z wtyczką. Ja wtyczki nie miałem, więc wyprowadziłem sobie odpowiednio piny i teraz macie tak, pierwszy pin, zaraz wam powiem gdzie idzie. Pierwszy pin leci do ogólnego sterownika. Drugi pin środkowy leci do, słuchajcie, do góry dołu, tak, góra dół, a trzeci pin leci do sterowania lewo-prawo. Trudny temat, bo generalnie po włączeniu nie działało to tak, jak powinno być. Dopiero rozgryzłem to, podłączając metodą prób i błędów. Jak to działa? Zaraz Wam pokażę, tylko podłączę kamerę do ładowania. Dobra, mamy lusterko, ono jest do doczyszczenia. Ważne, że ten plastik nie jest zmatowiały, bo w moim lusterku manualnym malowałem te plastiki. I mamy, słuchajcie, podłączony sterownik. Na razie mamy na takie szybko złączki. Zobaczę, czy je zostawię, czy może zlutuję to na stałe, albo na jakieś inne złączki porobię. Na razie jest tak, jak jest. Tu na kabel ten dłuższy, wyprowadzony. Wyprowadziłem już, jak widzicie, zasilanie na razie z zasilacza regulowanego na dwanaście woltów. I teraz uwaga, włączam zasilacz, zapala się dioda naszego włącznika zapłonu. On teraz jest nieaktywny, bo nie ma co zwierać, ale zobaczymy, jak działa nasze lusterko.
O, jak widzicie, lewo, teraz prawo, tak, patrzcie, dół, trzeba trochę wychylić, o, góra i dół. Ono jeszcze przeze mnie będzie czyszczone, to lusterko, tak jak widzicie, ten silniczek tam reaguje, o, ale jeszcze jak go przeczyszczę i przesmaruję trochę, to on będzie, jak widzimy, on będzie jeszcze bardziej, myślę, chętny do zabawy. O, tak, i teraz możemy domknąć to lusterko. Tak. Jak widzicie, jak widzicie ładnie, o, jak widzicie, ładnie to wszystko śmiga.
Dobra, i witam Was już w samochodzie, tak, przy samochodzie, w moim, znaczy w moim,
W garażu, tak, gdzie czasami coś tutaj ogarniam przy samochodzie. I teraz tak, słuchajcie, musimy na początek dobrać się do boczka drzwi. Tak, tu już pokazywałem przy montażu audio, tak jak zamontowałem głośnik wysokotonowy i tu pokazywałem, że trzeba zdemontować, to nie jest łatwe, te korbki, jak macie korbkę, bo musimy tu przez harmonijkę, tak, tu przez harmonijkę drzwi musimy jakoś przeprowadzić kabel od lusterka, trzy kable, które będą szły do lusterka. Od razu możemy ten trójkącik zdemontować. Tak, na razie nie mam trójkącika e, takiego zaślepionego, bo mm, w tej wersji z elektrycznym lusterkiem ten trójkącik miał takie zaślepienie, tu gdzie to kółeczko. Niemniej jednak ja na razie tego nie mam. No i generalnie trzeba będzie to jakoś zakleić albo coś z tym zrobić. Dobra, bierzemy się za robotę. Może nam światło tu przygasać, dlatego że jest fotokomórka. Dobra, odkręcamy boczek drzwi i zaczynamy, słuchajcie, zabawę z, e, tą, z korbką, więc może jak ja to odkręcę po prostu, to wam pokażę, jak już to będzie zdjęte, jak to tutaj ogarniać.
Dobra, boczek usunięty, tak, głośnik odpięty. Ważne, żeby wam tu kable zwarcia nie porobiły.
I teraz tak, wykręcamy, chyba nie pokazywałem na moim kanale, wykręcamy lusterko. Tak, ono się trzyma tu na trzech śrubach.
No, to też dobry poradnik, jak chcecie sobie lusterko wymienić. Mówię, nie sugerujcie się światłem. Stoję przy fotokomórce, ale i tak widać. Dobra, lusterko mamy zdemontowane manualne. Teraz tak, wkładamy tutaj nasze kostki. Postanowiłem, że na naszych szybko złączkach to zostawię, bo jak albo się znudzi, albo będzie trzeba to kiedyś zdemontować, bo się coś popsuje, to po prostu będzie już to zrobione tak, że będzie można sobie szybko odpiąć, tak, czy nawet wymienić lusterko, gdyby coś się wydarzyło z lusterkiem nie tak. I nie trzeba będzie lutować, nie trzeba będzie się bawić. Dobra. Nawet jakbym chciał, nie wiem, do oryginału wrócić. Dobra, zakładamy lusterko. Tak. I zaraz je będziemy tu przykręcać na śruby. Mam nadzieję, że ono nie zleci. Dobra. Okej, jest lusterko. I teraz będziemy przykręcać na śruby. Ja zastosuję śruby te fabryczne, które były.
Dobra, słuchajcie, trochę mi zajęło, nie pokazywałem na kamerze, bo musiałem przeciągnąć przewody tutaj przez, harmo- przez harmonijkę i o ile tu się harmonijkę udało zdjąć, tak z drugiej strony było trochę problemu, ta harmonijka się w ogóle sypała, tak, bo to taki plastik trochę jak zębatki w sprzętach audio z poprzednich lat, że co się nie ruszy, to <laughs> się ukruszy, jak się zrymowało. I słuchajcie, wyciągnąłem przewody, tak, tu jeszcze trzeba było otworek zrobić w materiale, tam jest taki materiał i wyciągnąć te przewody z wnęki. I słuchajcie, tak, zdjąłem już tu, jak widzicie, boczek i zaraz będę to tutaj przeprowadzał.
Dobra, słuchajcie, kabel pociągnąłem. To teraz tak, na złączki musimy najpierw zdjąć izolację z kabelków, a następnie musimy wcisnąć, tak? Przewód wspólny. Przewód wspólny będzie tym jednym luźnym, tak? Bo wyprowadziłem podwójny plus jeden taki luźny, trzeci, tak? A góra, dół, lewo, prawo będzie szła razem. To będziemy wiedzieć przynajmniej, która para jest od sterowania, która od wspólnego pinu. Dobra, pyk i tutaj wkładamy, no, tutaj wkładamy jeszcze jeden przewodzik.
Słuchajcie, wyjmujemy.
Teraz już się przenosimy tutaj, tak, boczek założyłem, będę go skręcał. A teraz tak, musimy wyjąć ten Od regulacji świateł ten moduł, odpiąć wtyczkę, tak, i musimy, słuchajcie, wziąć i tu odłączyć przewody, tak, bo tu dołączymy sobie za chwilę od zapłonu. Mm, e, tak, nowe, więc to zaraz odetniemy tutaj te przewodziki, które dorobiłem, bo to jest ta moja, ta moja samoróbka. Dobra, moi drodzy, zanim przejdziemy do instalacji elektrycznej tego całego naszego wynalazku, to sobie tak przykręcimy schowek, tak, bo zdemontowałem schowek na czas prowadzenia przewodów i założymy boczek. Tu też zdjąłem, tak, boczek na dole, tam gdzie są przewody, gdzie taśma komputera idzie, tak. On, on jest założony na taką spinkę, o, na taki guziczek, on jest na wcisk zakładany, a schowek to tradycyjnie na dwie śruby. Tak, dwie śruby pod spodem, tu się świeci na kolorowo, bo odpaliłem na chwilę silnik, silnik, odpaliłem na chwilę tak zwane zasilanie osprzętu. Z tej strony zostało nam do założenia taki froncik. Tak, on tu się wpycha pod uszczelkę. O, i zobaczcie, i on tu wchodzi. Tak, on tu wchodzi na wcisk. Z tym, że tu przewód idzie od anteny, od nawigacji. Więc zobaczymy, jak to wejdzie. Ostatnimi czasy to wchodziło. Dobra. Dobra, słuchajcie, przechodzimy do instalacji elektrycznej. Tak, możemy wpiąć się tu w kostki C trzysta sześć, kostkę C trzysta sześć, ona jest tu na samej górze. Pomarańczowy kabel. Niemniej jednak ja chyba wykorzystam kostkę bezpieczników i się do niej dopnę. I słuchajcie, podłączony, tak, lusterko fabrycznie, według instrukcji sam naprawiam, jest podłączone do szóstego bezpiecznika. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. I teraz musimy sprawdzić próbnikiem najlepiej, czy napięcie na tym bezpieczniku wychodzi. Jest to bezpiecznik piętnastoamperowy. Tak, i zaraz przekręcimy kluczyk i sprawdzimy tutaj w jednym z wyprowadzeń, czy pojawia nam się dwanaście woltów. Dobra, podłączyłem próbnik, tak, tu pod masę, minus, plus, podłączyłem pod bezpieczniki i teraz po przekręceniu kluczyka zobaczymy, czy pojawia się napięcie na naszym bezpieczniku.
Tak, jak widzicie, żarówka się zapaliła. Znaczy się, że tu spokojnie możemy wpinać się w ten pinout naszego, naszej puszki bezpieczników. Jak wyłączamy silnik, żarówka gaśnie. I zobaczcie, kabelek udało mi się przymocować do naszego pinu w puszce bezpieczników. Zrobiłem to na taki konektorek, tak, metalowy, więc mam nadzieję, że to nie wypadnie. No i cóż, słuchajcie, teraz zajmiemy się podłączeniem naszego lusterka i zaraz będziemy tutaj ogarniać dalej. Dobra, słuchajcie, trochę kabli się nazbierało poza tą ładowarką do telefonu, ale mamy tak, zobaczcie, mamy góra-dół, lewo, prawo i mamy pin wspólny. Nie mam niestety szybko złączek już, ale wpadłem na pomysł, że zaraz to chyba po prostu zlutuję na stałe, bo i tak ten panel, jak się wymienia żarówki w kokpicie, jak się zdejmuje ten plastik, tak, to i tak wkładam to do środka tam, więc nie powinno nam to przeszkadzać, więc zlutujemy to na stałe i zaizolujemy po prostu taśmą izolacyjną i będzie ok. Diodę alarmu już wsadziłem, tak, możemy sprawdzić, test zrobić. Patrzcie, zapala nam się na zielono i lusterko też już sprawdzałem, śmiga. Później sobie będziemy to wszystko sprawdzać. Dobra, słuchajcie, podłączone przewody, podłączyłem też regulator świateł mijania. Tak, i zamykamy nasz kramik. Uwaga. O, pyk. I mamy, słuchajcie, mamy regulację lusterka prawego, tak. Tutaj masa, tak, też trzeba będzie to zacynować. Podłączyłem pod blaszkę masową, która już była tu wyprowadzona przez kogoś. Przy okazji poprawiłem od włącznika, od engine startu masę. Tak, też to ładnie obwiązałem. Mówię, trzeba będzie tylko zacynować. No i już, słuchajcie, i mamy lustereczko gotowe. Więcej śmietnika i użerania się z plastikami i tym podobnymi rzeczami niż całej roboty. Dobra, zakładamy zaraz tutaj froncik, tak, do skrzynki bezpieczników i będziemy sprawdzać. Dobra, po złożeniu w całość wyłączę do zera i teraz słuchajcie tak, przekręcamy kluczyk, przekręcamy do kontrolek, zapala się przycisk
Tak, zapala się przycisk startu, tak jak powinno być. I teraz uwaga, skieruję kamerę na lusterko. I teraz będziecie patrzeć, jak ono działa. Proszę bardzo. Zobaczcie, tak. No niestety nie ma krańcówki. Jak dochodzi do końca, to trzeba puścić przycisk, bo zaczyna przeskakiwać. O, patrzcie, lewo, prawo. Tak to wygląda. I teraz tak, góra, do góry i do dołu. Ono do dołu, to tak nie wiem, czy to było tak fabrycznie, że ono tak powoli schodziło, czy to jest coś z lusterkiem, nie tak z silniczkiem. Ale jak widzicie, coś tam działa, coś tam się da zrobić. O. Zaraz sobie ustawię pod siebie. Tak, i jeszcze, uwaga, sprawdzimy sobie, jak działa nasz przełącznik zapłonu. Yy, skrzynia na luz. I uwaga, tak, działa, słuchajcie, od razu odpala. Przy tym drugim przycisku nie chciało tak świetnie działać. Jak sprawdzę, czy działa przełącznik. Wszystko się ślicznie reguluje.